Jak mogą wybrać rodzinę ze Szlachetnej Paczki?
Chodź, już Ci wytłumaczę. Wybór rodziny ze Szlachetnej Paczki to tylko kilka kroków. Wejdź na stronę w w w kropka szlachetna paczka kropka p l i kliknij przycisk Wybieram rodzinę. Wybierz województwo. Wyświetli Ci się lista lokalizacji ze wskazanego przez Ciebie województwa, w których rodziny oczekują na pomoc. Wybierz tę, do której jesteś w stanie dostarczyć paczkę. Ujrzysz historię wszystkich rodzin, które w tym momencie czekają tam na swojego darczyńcę lub darczyńczynię. Po kliknięciu w każdą z nich poznasz jej szczegółową historię, a także potrzeby wszystkich członków rodziny. Zwróć uwagę zwłaszcza na te kluczowe potrzeby. Wybierając rodzinę, stajesz się jej jedynym darczyńcą. Zobowiązujesz się do zrealizowania co najmniej trzech kluczowych potrzeb. Zachęcam jednak, zbierzcie ekipę i przygotujcie paczkę razem. Wtedy żadna z potrzeb nie zostanie pominięta.